Dzisiaj przychodzę do Was znowu z kolejną dawką motywacji do sprzątnięcia własnej przestrzeni. Zajmiemy się salonem, korytarzem, pokojem ala gościnnym, łazienką. Będzie sporo prasowania, także róbcie kawę i działamy. W pierwszej kolejności zabieram się za uprzątnięcie foteli. E, tutaj mamy ostatnio y, miejsce prób naszych na gitarach, na bębnach, także jest wesoło. E, następnie zabieram się za posprzątanie e, korytarza. E, czasami wystarczy pół dnia, żeby zrobił się tutaj naprawdę spory rozgardiaż, szczególnie jeżeli mamy e, dużo zajęć e, jedne za drugim i nie odłożymy raz jednej rzeczy na miejsce i potem to się już zbiera. Także najgorzej jest odłożyć tą pierwszą rzecz, bo potem już te rzeczy idą. E, fajny organizer na okulary to polecam. Wystarczy kawałek filcu, gdzieś tam paseczki poprze, e, poprzyszywać i naprawdę spoko jest e, odłożyć okulary właśnie w jedno miejsce, szczególnie takie, które na co dzień się używa. E, zabieram się za sprzątnięcie e, konsolki drewnianej. Na normalne takie porządki używam tylko i wyłącznie e, miotełki Swiffer albo Pronto. Natomiast od czasu do czasu trzeba wszystko zdjąć, dokładnie przetrzeć na mokro, takim standardowym sposobem. Wycieram też kurz z obrazu, ze ścian, ale to tak naprawdę tylko pobieżnie, bo gruntowne porządki, takie naprawdę, że posprzątam każdy centymetr domu, mam zaplanowane na lato. Nie wiem jeszcze, czy lipiec, czy sierpień, bo jeszcze nie mamy planów wakacyjnych w ogóle, ale wiem, że przed wrześniem będę chciała zrobić takie naprawdę gruntowne porządki całego domu. Bo patrzę, że na przykład na górze, gdzie mamy belki, to też one wymagają już e, takiego porządnego e, odkurzenia, wyszorowania, bo dawno nie było to robione, a wiadomo, trzeba poświęcić na to trochę czas, bo to jest taka logistyka, trzeba wziąć drabinę albo coś, więc dobra, konsolka wysprzątana, można przechodzić do kolejnego pokoju. Jest to nasz pokój taki ala gościnny i jest to też od niedawna moje biuro, e, gdzie mogę się zamknąć i ponagrywać do Was tutaj do mikrofonu, pogadać. Mam zamknięte drzwi, także nikomu nie przeszkadzam ja, ani nikt mi nie przeszkadza. Odkładam rzeczy na miejsce i będę chciała też odkurzyć za łóżkiem, żeby było czysto, świeżo, pachnąco. Za dwa dni mają przyjechać moi rodzice do moich dzieciaków na długi weekend, a my z mężem wybywamy. Także na kilka dni nas nie będzie. Także chcę ten pokój tak dokładnie posprzątać, żeby rodzice mieli tutaj czysto. I co? I parę rzeczy tutaj stąd będę musiała też zabrać ze sobą, także też parę toreb kartonów stąd zniknie.
Także zabieramy się do działania. Mam nadzieję, że Wy też zyskacie trochę motywacji do posprzątania, że, że będzie fajnie. Dajecie mi znać po każdym filmie w sekcji komentarze, że posprzątaliście coś, także super. Super fajnie, że mogę Was motywować, a Wy każdym komentarzem, każdym lajkiem, każdą subskrypcją, których teraz ostatnio wzrosło dość sporo, też Wy mnie motywujecie do tego, żeby nagrywać. Właśnie te torby, kartony zabiorę ze sobą. Mam tutaj też jedną paczkę do zwrotu z Answeara i kartony do segregacji, które też gdzieś tam w międzyczasie odkładamy, bo, bo jest to wygodne. Z tego pokoju na co dzień korzystam tylko ja i gdzieś tam sama ja odkładam te kartony tutaj zamiast od razu wynieść na przykład na dwór, nie? Ale to tak wiadomo, pod ręką, na chwilę, co zostaje potem na tydzień albo na dwa, to jest normalka. E, także segreguję, sprzątam i będzie na dłuższy czas spokój. E, mam też takie plastikowe pudełko, właśnie to, e, i korzystam z niego tak, jeżeli nie mam gdzie czegoś odłożyć teraz, nie wiem co z tym zrobić, albo nie używam tego teraz w tej chwili. E, także to jest takie pudełko na przydasie, które gdzieś tam po jakimś czasie sprawdzam, co y, odkładam rzeczy na miejsce, które mają swoje miejsce, a jeżeli coś jest niepotrzebne, czegoś nie używamy, to od razu wyrzucam. Także też fajnie mieć taką albo szafkę, albo pudełko właśnie, czy szufladę. Chociaż z szufladą wiecie jak jest, w szufladzie to za dużo nie zmieścisz, nie? <laughs> No, także ten, te kartony, te torby zabieramy ze sobą za dwa dni na długi weekend, e, także już niebawem ich nie będzie. E, także teraz czas na łóżko, wszystko dokładnie odkurzę, zmienię pościel e, i przygotuję pokój na gości.
Don't know what you want, I need to know. Don't pick up the phone when I try to call. Tell me what is wrong or what is right. What is right? Cause now it's too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah. Now it's too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah. Now it's too late. Now it's too late.
Now it's too late.
Pokój jest gotowy na jutrzejsze przyjęcie gości. Rodzice przyjadą, będziemy, spędzimy trochę czasu razem wieczorem i następnego dnia w środę my będziemy z mężem uciekać, a dzieciaki zostaną z dziadkami. Także też mam nadzieję, że będą się dobrze bawić. Teraz zabieram się za sprzątnięcie łazienki, mam do wyszorowania prysznic, umywalkę, wiadomo, standardowe takie sprzątanie. Nie używam rękawiczek, bo to było takie też niby szorowanie, ale nie używałam tutaj ostrej chemii, także spoko. Jeżeli chodzi o te zacieki, o jakiś kurz, to powiem Wam, że tutaj kamera strasznie mocno wychwytuje. To jest łazienka w miarę nowa, ma kilka miesięcy, ale naprawdę jeżeli chodzi o utrzymanie porządku tutaj na tych czarnych elementach, to powiem Wam, że naprawdę nie jest źle. Bałam się, że będzie to zaraz takie naprawdę, że będzie zachodzić czy coś, bo dużo ludzi mnie straszyło, nie bierzcie czarnego. No ale oczywiście gdzieś tam uparłam się i, i zostało przy czarnym. Ale powiem Wam, że tak gołym okiem nie widać w ogóle zacieków czy, czy kurzu, nie jest to takie straszne. No ale fakt faktem też przy umywalce często y, przecieram, więc myślę, że to też robi robotę. Nie zbiera nam się kamień y, na tym, na czarnym kranie, więc uważam, że jest całkiem spoko. Y, a tutaj używam do sprzątania Ludwik ekologiczny do łazienek i też świetnie sobie radzi.
I am a little rough here. <laughs> We had just gotten back from a three-day um, softball trip. My oldest daughter plays travel softball and
Dół posprzątany, przerwa na kawę i obiad odhaczona, także można zabierać się dalej do pracy. Teraz tygodniowe pranie, trochę się tego nazbierało, ale w ciągu godziny ogarnęłam całe pranie, także jesteśmy w stanie naprawdę ogarnąć wszystko.
아무리 딴짓해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐. Oh, 있으면 해 here with me. Oh, 같은 심정이면 please tell me. 빨리 고백해볼까 눈 감고 말해볼까 미치겠어 only you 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 you. 이런 건 처음이야 너무 설렘이 좀 나. I've been thinking, I've been thinking about you. I've been thinking about you, boy. Yeah, yeah. All I think about is you, boy. All I think about is yeah. Yeah, yeah. All I think about is you, boy. All I think about is yeah. 내 맘 아는 사람 손들어 higher. 우리 눈엔 완벽한 lover. 내 맘 아는 사람 손들어 higher. 우리 눈엔 완벽한 lover. 다가가도 괜찮겠지? 다른 애들보다
Dół dokładnie poodkurzałam w sobotę, ale teraz w poniedziałek odkurzam raz jeszcze, bo w weekend najczęściej chodzimy w domu w butach, ale tylko na parterze, tylko na parterze w butach, albo wychodzimy na dwór na boso, także gdzieś tam w ciągu weekendu nie pilnujemy strasznie tego porządku i dokładne sprzątanie podłogi mam właśnie w poniedziałek, ale to tak latem, bo latem można, czemu nie. Także poodkurzałam cały dom i umyłam podłogę, ale podłogę już myłam mopem tylko na dole, tylko na parterze. Do mycia podłogi używam mopa parowego Vileda X X L. Bardzo fajnie mi się sprawdza już ponad trzy lata, także jest spoko. Na tą ściereczkę mopującą możecie sobie wylać kilka kropli olejku eterycznego, bo do mopa parowego nie można dodawać nic poza wodą. Także jeżeli chcemy jakiś zapach, to tylko i wyłącznie na ten materiał, który jest przyczepiany do tego mopa. Ja Wam, kochani, dziękuję za obecność w tym filmie i w poprzednich. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w następnych. Także ja Wam życzę teraz miłego weekendu. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was do posprzątania, bo jeżeli mamy jakąś wolną chwilkę, to naprawdę jesteśmy w stanie coś zrobić. A tak jak mówiłam Wam poprzednio, porządki to najczęściej lawina następstw i będzie wtedy tych porządków jeszcze więcej. Ja Wam dziękuję i do zobaczenia. Miłego weekendu. Pa!
내가 한번 해봐 이리 와서.